Cześć, nazywam się Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla w kolaboracji z marką Noble Lashes. W dzisiejszym odcinku zapraszam Cię na zabieg stylizacji rzęs, o którym opowiem Ci krok po kroku. Zapraszam do oglądania. Stylizacja rzęs to bardzo skomplikowany proces. I żeby była wykonana jak najlepiej, musisz pamiętać o pewnych kluczowych etapach, które są bardzo ważne właśnie w trakcie tworzenia Twojej stylizacji. I pierwszy taki etap to jest przeprowadzenie ankiety wykluczającej zabieg stylizacji rzęs. Mam tu na myśli ankietę, w której będą zawarte pytania dotyczące chorób w obrębie oka, na przykład zwyrodnień kręgosłupa, które też będą wykluczeniem, choroby bakteryjne lub wirusowe w obrębie oka, ale i nie tylko, bo zwykła opryszczka już będzie powodem do tego, żeby stylizację rzęs przełożyć do momentu, kiedy nasza klientka wyzdrowieje. Jeżeli w takiej ankiecie Twoja klientka zaznaczy wszystkie odpowiedzi na nie, wiadomo, możesz przejść do zabiegu stylizacji rzęs. I kolejnym bardzo ważnym etapem będzie ustalenie efektu stylizacji. Efekt stylizacji to nic innego jak dobór odpowiedniego kształtu Twojej stylizacji do kształtu oka. I teraz bardzo ważną kwestią, o jakiej musisz pamiętać w doborze stylizacji, to jest osadzenie oka, wielkość oka, opadająca powieka, kształt oka. To wszystko ma wpływ na to, czy wybierzesz efekt lalki, efekt klasyczny, wiewiórkę, czy tak bardzo, bardzo pożądane kocie oko. W momencie, kiedy już ustalisz ze swoją klientką efekt stylizacji, możesz zaprosić ją do dalszej części zabiegu stylizacji, czyli przygotowania do tworzenia Twojego pięknego efektu, który wybrałaś przed chwilą z klientką. Najpierw ułóż wygodnie klientkę na łóżku do stylizacji. Zadbaj o to, żeby jej komfort był jak najlepszy. Przygotuj poduszkę pod głowę, okryj klientkę kocem, jeżeli jest jej chłodno. Kiedy już mamy odpowiednią pozycję i dla klientki, i dla siebie, możemy zacząć naszą pracę. Po pierwsze, zadbaj o to, żeby oko, czyli powierzchnia, na której za chwileczkę będziesz tworzyła piękny efekt, będzie dobrze doczyszczone, bo to jest podstawą do trwałości stylizacji rzęs. W momencie, kiedy zadbasz o to, żeby przy pomocy pianki, pędzelka i wody dobrze oczyścić z resztek makijażu, z sebum, z innych zanieczyszczeń oko i rzęsy, będziesz miała pewność, że dalsza część zabiegu przejdzie sprawnie, higienicznie i estetycznie. Po tym, jak oczyścisz rzęsy z resztek makijażu i innych zanieczyszczeń, możesz przejść do separacji rzęs. I tu możesz wykorzystać dwa produkty, albo taśmę Microfam, albo płatki.
Aloesowe albo kolagenowe, w zależności jakby od Twoich preferencji możesz wybrać te, które będą dla Twoich klientek bardziej odpowiednie. Przy czym jeżeli używasz płatków, warto jest, żebyś zaopatrzyła się w taśmę papierową, po to, żeby dodatkowo stworzyć taką jakby separację dla linii wodnej rzęs i gałki ocznej właśnie przed żelem aloesowym lub kolagenem, który jest na płatkach, bo w momencie, kiedy taki preparat dostanie się do oka, to może powstać łzawienie, a łzawienia, jak niczego innego, musimy się wystrzegać. I kiedy przygotujesz już separację, możesz przejść do narysowania mapki. Mapka to nic innego jak opis Twojego efektu, który wybrałaś z klientką. Zaznaczasz sobie początek i koniec Twojej stylizacji. No i kiedy już masz rozrysowany początek i koniec, możesz jakby ułożyć dalszą część przebiegu Twojej stylizacji, czyli w kąciku zewnętrznym od najkrótszych, później przechodzisz przez dłuższe do najdłuższych w części takiej podstawowej stylizacji, no i kolejno do kącika albo schodzisz krótszymi, albo dobierasz też dłuższe po to, żeby wykonać kocie oko. <laughs> Czyli najukochańszą stylizację ever. Ale jeżeli wybierzesz inną stylizację, no to wiadomo, że wtedy odpowiednio do niej dobierasz rzęsy. O efektach stylizacji będę mówiła dokładniej w kolejnych filmach, więc nie przejmuj się, jeżeli coś jest teraz dla Ciebie niejasne. W kolejnych filmach ten temat będzie poruszany, dlatego naciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj kanał, będziesz mogła być wtedy na bieżąco, jak tylko ten film o efektach stylizacji pojawi się na kanale. Ale przejdźmy teraz dalej do kolejnego etapu stylizacji, czyli w momencie, kiedy już masz wykonaną mapkę, możesz przejść do doczyszczenia i stworzenia tak jakby idealnego środowiska dla rzęs. Czyli używasz mikrobrush, cleanera i primera. W takiej kolejności, jak wymieniłam. Najpierw cleaner, który dodatkowo oczyszcza rzęsy i odtłuszcza je, czyli pozbawia tego filmu, który mógł pozostać gdzieś po szamponie, dzięki czemu rzęsy tworzą idealną powierzchnię pod stylizację. Dodatkowo primer, który jest taką bazą podkładową, tworzy takie bardzo dobre wiązanie między rzęsą syntetyczną, klejem, a rzęsą naturalną. Po użyciu tych dwóch produktów masz pewność, że Twoja stylizacja będzie bardzo, bardzo trwała. Kiedy już wyko- wykonałaś aplikację cleanera, chwileczkę trzeba odczekać, primer, chwileczkę trzeba odczekać, po to, żeby zwyczajnie produkty odparowały, możesz wykonać swoją wybraną dla klientki stylizację. Bez względu na to, czy stylizacja będzie objętościowa, czy też to będzie jeden do jeden, najlepiej, żebyś rzęsy przygotowała sobie na holderze.
Możesz przygotować sobie też kamień nefrytu lub szkiełko, albo zwyczajnie, jeżeli nie posiadasz tych rzeczy, okleić holder taśmą papierową, dzięki czemu będziesz miała łatwość w aplikacji i dozowania kleju. Przygotowanie kleju do zabiegu też jest dość ważne. Zwyczajowo klej odstawiamy w ten sposób. No i wiadomo, skład kleju rozwarstwi się, to co jest najcięższe siądzie na dole, a najczęściej to co jest najcięższe ma najwięcej właściwości klejących. Więc najlepiej odwrócić sobie buteleczkę w ten sposób, no i takim ruchem wymieszać całość po to, żeby stworzyć odpowiednią mieszankę, żeby klej był, wiadomo, trwały. Dozujesz kroplę kleju, najlepiej jest ją sobie troszeczkę tak wypłukać, nie radzę też tego wyciskać. Ona musi spaść na przygotowaną przez Ciebie powierzchnię, na którą wydozujesz sobie kroplę kleju. Krople kleju najlepiej jest zmieniać co piętnaście minut, bo tyle zajmuje całej kropli polimeryzacja. W momencie, kiedy będziesz chciała zanurzyć rzęsy w kleju, najlepiej jest zrobić to pod kątem prostym, centralnie w kopułkę, ponieważ klej w swoje właściwości klejące zachowuje w swojej centralnej części właśnie zdozowanej kropli. Jeżeli będziesz pamiętała o tych kilku zasadach, czyli klej co piętnaście minut i dozowanie rzęs w centralną część kropli, którą sobie wypuścisz, będziesz miała pewność, że stylizacja będzie trwała, bo klej jakby nie zacznie polimeryzować w momencie, kiedy będziesz przenosiła rzęsy na rzęsy naturalną, tylko już kiedy one będą doklejone i wtedy Twoja stylizacja na pewno będzie bardzo trwała. Zresztą muszę powiedzieć, że ten klej Nobla podstawowy jest mega, mega, mega dobry. Ja na nim kleję już od kilku miesięcy i powiem, że moje klientki są zachwycone trwałością, więc warto jest zainwestować w dobry klej. On też daje dużą pewność, że stylizacja będzie trwała. Ok, przechodzimy dalej. Wykleiłaś już swoją stylizację. Na pewno wiesz, że wszystko jest ok, przeczesujesz ją pięknie, sprawdzasz, czy nie ma sklejek, bo to jest bardzo ważne. W momencie, kiedy tworzysz stylizację, mogą pojawić się tak zwane sklejki, czyli kilka rzęs przyklei się do siebie, no przez to, że na przykład przez przypadek zdozowałaś zbyt dużą ilość kleju, albo zwyczajnie zrobiłaś zbyt szeroką separację, no i one się niechcący skleiły. Ale to nic się nie dzieje, wystarczy je delikatnie porozklejać, na pewno Ci się to uda. Trzeba złapać rzęsy w takiej środkowej części i delikatnie je od siebie odczepić. Dzięki temu, że sprawdzisz sklejki, klientka na pewno nie będzie czuła dyskomfortu, jej stylizacja będzie nosiła się fantastycznie. Kiedy już sprawdziłaś, że nie ma żadnych sklejek i że wszystko jest ok, możesz odkleić płatki lub taśmę od powieki dolnej. Przeczesujesz pięknie stylizację, pamiętaj, robisz zdjęcie do swojego portfolio, instruujesz swoją klientkę lub przypominasz Jak ma dbać o swoje rzęsy? To jest bardzo ważne, żeby właśnie nie tylko przygotować odpowiednio rzęsy do zabiegu, nie tylko w Twoim gabinecie musi być wszystko ok, ale po tym, jak klientka wyjdzie do domu, żeby miała świadomość tego, czego nie robić w pierwszych godzinach po zabiegu, a jak dbać dalej o swoją stylizację, żeby była ona piękna, zdrowa i trwała. Dlaczego tak podkreślam też to, żeby była zdrowa? Bo chodzi o to, żeby wykluczyć wszystkie przeciwwskazania i jakby w dalszej części, kiedy już klientka wychodzi od nas z rzęsami, uświadomić ją, że bardzo ważna jest higiena, że to jest mit, że rzęs się nie myje, bo są wtedy trwalsze. To jest nieprawda, trzeba rzęsy myć i o nie dbać po to, żeby były zdrowe. Jeżeli będą zdrowe, to kolejne zabiegi będą przychodziły super gładko, rzęsy będą czyściutkie, zadbane i będą wyrastały nowe, dzięki czemu będziesz mogła tworzyć dalej swoje stylizacje. Więc warto jest uświadamiać klientki o tym, jak dbać o rzęsy. Na kanale na pewno pojawi się też film o tym, jak dbać o rzęsy, więc wszystkie szczególiki najdrobniejsze też będą w kolejnych filmach. I znowu tu subskrypcja, dzwoneczek, dzięki czemu będziesz miała na bieżąco informacje w momencie, kiedy film, który Cię interesuje, wpadnie na ten kanał. Okej, stylizacja jest zakończona, fantastycznie Ci poszło, klientka jest zachwycona, wręczasz jej szczoteczkę. Możesz dać też mały prezencik w postaci chociażby małego szamponu do rzęs, czy płatków aloesowych pod oko, żeby mogła sobie zastosować je po ciężkim dniu w pracy, żeby oko pięknie się rozświetliło i wypoczęło. Kiedy już odprowadzisz swoją klientkę, pamiętaj, że bardzo, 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 bardzo ważne jest to, żebyś zdezynfekowała i wyczyściła całe stanowisko pracy. Wszystkie produkty jednorazowe, jakich użyłaś w trakcie stylizacji, trafiają do kosza, natomiast Twoje pensety są sterylizowane. Możesz użyć albo środka, którym je spryskasz, wyczyścisz dokładnie. Możesz kupić taki specjalny dozownik, do którego wlewasz płyn do dezynfekcji, wkładasz pensety na odpowiedni czas, wyciągasz, bo bardzo ważne jest to, żeby one były bardzo dobrze zdezynfekowane, bo kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna w pracy stylistki i o której musisz pamiętać w trakcie stylizacji, jest to, żebyś bardzo dbała o higienę. Czyścimy, myjemy ręce przed zabiegiem, dokładnie je dezynfekujemy i tu też mogę polecić fantastyczny płyn do dezynfekcji. Jest antybakteryjny i przeciwwirusowy i dodatkowo świetnie pachnie taką jakby bawełną. Za każdym razem, kiedy dezynfekuję nim swoje ręce, to słyszę komplementy od klientek, że jest po prostu cudownie pachnący, więc to też jest ważne.
Żeby bezpieczeństwo i higiena pracy stylistki były zachowane. I jeżeli już wysprzątasz swoje stanowisko pracy, możesz przejść do kolejnej klientki i powtórzyć etapy, o których mówiłam z następną panią. Wejdzie Ci to w krew, będziesz z każdą klientką coraz lepiej, sprawniej i szybciej przeprowadzała wywiad, dobierała stylizację, przechodziła przez kolejne etapy, czyli separację rzęs, doczyszczanie rzęs, tworzenie mapki. To wszystko będzie dla Ciebie jak bułka z masłem. Ale na to potrzeba troszeczkę czasu. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał, że informacje, jakie chciałam Ci w nim przekazać, będą dla Ciebie przydatne i że chętnie zasubskrybujesz kanał Stylistka Warta Nobla, naciśniesz dzwoneczek, napiszesz komentarz, zadasz pytanie w komentarzu. To będzie bardzo fajna, taka szybka forma komunikacji między nami. Mam nadzieję, że film, tak jak wcześniej wspomniałam, przyda Ci się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.